Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Felicjan i zapraszam was na odcinek, może taki bardziej, no na przeprosiny czy coś, bo dawno nie było e, odcinka z B F A, no albo ogólnie e, z Karabinem w Środę, tak to się tak seria nazywa, owa na moim kanale, dlatego zapraszam was dzisiaj na odcinek z Tribal, Triben, tak jakoś tak to się nazywa, wymawiało, Tribes Ascend, o właśnie, jakoś tak.
We have the Sworders flag. The Sworders have our flag.
Yy, gra jest w pełni darmowa, znaczy w pełni, tam coś można kupić do tego, aczkolwiek jest ona darmowa, ma darm-, macie do tego darmowy dostęp na Steamie. Yy, więc cóż, gra na początku nie wywarła na mnie tak wielkiego wrażenia. Byłem do niej tak sceptycznie dosyć nastawiony. Tak wiecie, myślałem, mało się dzieje w ogóle. Zainstalowałem sobie, patrzę, oh my gosh, już dostaję kupę. A tylko chwilę popierdzielić o czymś. A, już dostałem. Z działka dostałem. Byłem sceptycznie do niej nastawiony, ale wiecie, zainstalowałem. Pograłem sobie raz, drugi. Kurde, no ta gra ma przed sobą przyszłość. Tak pomyślałem sobie. Ale koniec tego radosnego pierdzielenia o niczym.
Our generator has been destroyed.
Gdyż, tak jak widzieliście przed chwilą, chwilę pogadałem
Our flag is secure.
i od razu, kurde,
We have captured the Diamond Sword flag.
dostałem w dupcie. Zero asyst na razie, ole pingi masakryczne. Zabójcze wręcz. Ale to jest pewnie jakiś zagraniczny serwer. A, o, w działko nawet nie próbuję strzelać, gdyż z tego co próbowałem, jak grałem pierwszy raz, to niestety działka się nie da zniszczyć.
We have the Sworders flag.
Chyba że się mylę. Możecie mnie poprawić oczywiście w komentarzach.
Diamond Sword has our flag.
Aj! Blisko, blisko. Che Guevara zdobył flagę. No! Dostał. Ile ty masz, gościu, życia?
Our generator's back online.
Shit. No, miałbym asystę albo coś.
Chase the enemy flag carrier.
No i gościu zwiał. Ajdź. A może asysta chociaż po nim, bo ja go trochę sponiewierałem jednak. Spadaj, gościu. Ha!
The Diamond Sword generator has been destroyed.
Asysta, no nareszcie. Coś w końcu musiałem dostać.
Our flag is secure.
Uuu. Działko go troszeczkę sponiewierało. Tym razem. Pilnujemy tutaj chyba. O to chodzi.
We have captured the Diamond Sword flag.
Pyk. Nawet wybaczcie, nie powiem wam, co to za firma właściwie wymyśliła. Gdyż po prostu nie jestem doinformowany do końca. Ważne, że fajnie się w to gra. Au, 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 au! Ja pierdzielę, to działko jest jakieś... O, to ten Che Guevara. Okej, oberwał. Nie chcę sobie nóg połamać.
Diamond Sword has our flag.
Znowu asysta, proszę bardzo.
We have the Sworders flag.
Wingman.
Diamond Sword has secured their flag.
Wystarczy, że nawet tam będę stał. Poczekam. Wow, przeleciałem to nawet.
Our flag is secure.
A tam pod spodem chyba leci. A nie, tutaj jest, tutaj. A to trzeba pilnować.
The Sworders have our flag.
Tysiąc punktów na razie mam tylko. Mało. Ostatnio miałem więcej. A! Nie mogę trafić. Ojcz. Lag. Za co was bardzo już przepraszam. No, właśnie tam. Oberwał. To nasi. Tam gościu z flagą jakąś biegnie. Nie wiem, co dokładnie te flagi, to przejmowanie flag oznacza. Ale tu dwóch kampi. Nie, nie kampi. Myślałem, że kampią. Tak żebym sobie ich zaszedł ładnie. Aj, aj, aj. Niestety, no. Nie mogę kogo zabić. A chciałem to zrobić na antenie.
We have the Sworders flag.
Żeby udowodnić, że nie jestem taka cipka.
Diamond Sword has secured their flag. Our flag has been captured.
O, oberwał. Oberwał, nareszcie. Jakiś no ogar.
Diamond Sword has our flag.
Jeszcze tak nie biega, ale... Aj, oj, ale trafił od razu. Dobra, zabiję go chyba tam. Chyba że nie dadzą rady.
Our flag is secure.
No to sobie na razie rady nie mogą dać.
Diamond Sword has our flag.
Wow. Coś tu się ten... Tego... Jakiś granat. Nie ogarniam tego tutaj. Jakichś magicznych granatów. Tu jest nasz spawn.
Aj! Auć, przygrzmociłem. No tam trzech biega.
Our generator has been destroyed.
Co wy odwalacie? Granat! No trafił mnie. Ja pierdzielę. Co te granaty mają taki kurcze? Straszny damage. A ten co tak lata? Kurcze.
We have the Sworders flag.
Au. Dobra, tu będziemy pilnować. To jest chyba jedyne rozwiązanie. Aj, aj, aj! Dostał! He. Też umiem strzelać z tego. Wow. Aj, oj. Sam się zabiłem. Nie wierzę. No to widzę, wszyscy z tego nasrywają.
The Diamond Sword generator has been destroyed.
Ha! Trafiony! Nie zatopiony, ale trafiony mimo wszystko. O shit, shit, shit. Asysta. Kolejna. Lepszy ryc jak nic, nie? Dostał. Aj, zlagowało go trochę. Wow, wow. Shit.
Our generator's back online. Diamond Sword has secured their flag.
Nie mogę tutaj stać.
We have the Sworders flag.
Dostał! Drugi raz. Drugi raz tego samego gościa. Aj! Ale już nie mam praktycznie życia. O, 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 o. Jakaś wyrzutnia. No dobra, nieważne. Ważne, że tutaj żyję ciągle. Aj! Wow. Muszę od gościa odbić czy coś.
Diamond Sword has secured their flag. Our flag has been captured.
Jo, pierdziele, już czerwonych zrobiło nagle. Ha. Jest niewidzialny. Gościu. Ciekawe, gdzie wciął. Aj.
The Sworders have our flag.
Co jest, gościu? No. Dziękujemy panu.
We have the Sworders flag.
Trzy, trzy.
Our generator has been destroyed.
Troszeczkę. O. Zabił mnie chyba teraz. No, teraz mnie zabił. Szlak. No dobra, to chyba zaraz będziemy kończyć.
Our flag is secure.
Żeby filmik nie był też zbyt długi. A nie, w sumie jeszcze mogę chwilę nagrać. Dopiero jedenaście minut gdzieś będzie. Więc mogę sobie jeszcze chwilę pograć.
Diamond Sword has secured their flag.
Che Guevara.
We have the Sworders flag.
Ona wala tu trochę. Ja bym tak nie pyskował. Dziękuję.
Diamond Sword has secured their flag.
A co to tutaj oznacza ten, ten, ten taki znaczek? Co, że mam drugi poziom?
We have the Sworders flag.
Aj! Sam siebie bym jeszcze walnął. Walnąłem sam siebie i prawie bym się sam zabił.
Diamond Sword has our flag.
O, też jestem genialny. Pyk. Tu lata wszystko. Wow. Jakieś bombki tu latają. Oberwał? Dawaj, może asystę chociaż będę miał. Au. Jed jednym kurde takim pamieniem strzału ja już prawie ginę, nie? A już nie mam szans takim. siedemset siedemdziesiąt gościu dostał, to mi się zdawało. Dużo życia ma strasznie. O. Nie skacz jak idiota, bo i tak jest. Dajcie. Dzięki. <laughs> I umnąłem tam. Nie ma co.
Our generator's back online.
Co tu się dzieje? Tam jeszcze coś jest, tu ktoś. No. Przez przypadek. Tu ktoś jeszcze jest. Czy się strzela tym co ja? Blisko, blisko. Nie chcę się znowu połamać. A mam takie zadatki. No.
The Diamond Sword generator has been destroyed.
Ta. Dziękujemy panu. Aj! Ale tego już nie ten. Aha, Izolak.
Light hostile near our flag base.
O! God damn it. Muszę ten. Brać pod uwagę to, że szybki jest gościu. Strasznie. Wow. Co odwaliłem. Gościu ma chyba więcej trochę siły niż ja. Aj. Dobra. Co ten... Tam jest dwóch. Można by było strzelić. No, było podejść w ogóle.
Our generator has been destroyed.
O. Asysta. Też może być. No. Tu mi się to regeneruje wszystko. U. No to co? Aj! Che Guevara.
Pyk. Dobra, ja myślę, że zaraz skończę to.
The Diamond Sword generator has been destroyed.
Nie chcę was zbytnio zanudzać. Jeżeli chcecie się ze mną pobawić jeszcze, możecie oczywiście napisać. Ja bardzo chętnie sobie z kimś pogram w to, żeby to nie było tak, że ja, wiecie, samemu nasrywam. Ojcz. Hmm. No gościu we mnie nasrywa. Ha! Przez przypadek. Kompletny. Aj, no dobra. Cóż, żegnam się z wami. Jeżeli film się wam oczywiście podobał, to zapraszam was do komentowania oraz łapkowania.
Our flag is secure.
Więc, tak jak mówiłem, na razie.